Witam się z Wami bardzo serdecznie z powrotem u mnie na kanale, tym razem w TBR-ze na sierpień, w TBR-ze, czyli po prostu w takim filmie, gdzie będę Wam mówiła o książkach, które mam w planach przeczytać właśnie w sierpniu. Wiem, że nagrywałam TBR na wakacje i ten TBR cały czas jest aktualny i cały czas staram się czytać właśnie te książki z tamtego TBR-u, ale tak się złożyło, że przez większość sierpnia będę w domu, a większość tych książek, których jeszcze nie przeczytałam z tamtego TBR-u, mam w Krakowie, więc nie wiem, czy w sierpniu uda mi się jeszcze którąś z nich przeczytać. Na pewno będę to nadrabiać we wrześniu, bo wrzesień jeszcze dla mnie, jako że jestem studentką, jest no, wakacjami. Będę pracować, ale nie będę studiować, więc tego czasu będę miała więcej na pewno nadal niż w ciągu roku. No i z tego powodu postanowiłam zrobić sobie taki TBR stricte na sierpień właśnie z książkami, które mam tutaj przy sobie. Zacznę od książki, którą czytam w tym momencie. Jest to The Raven King, czyli drugi tom z serii All for the Game. I również na sierpień mam zaplanowany tom trzeci. To są książki, które czyta się bardzo szybko, szczególnie ten drugi tom czyta mi się bardzo szybko. Już widzę, że w tomie trzecim są mniejsze literki, jest też grubszy, więc może być już trochę wolniej, ale jest to młodzieżowa seria, taka bardziej dla starszej młodzieży niż dla młodszej młodzieży, ale nadal myślę, że młodzieżowa, która opowiada o Nilu, który jest synem bossa mafii. <laughs> Tak, wiem, że to brzmi dosyć absurdalnie, ale cała ta fabuła tej książki jest dosyć absurdalna i po prostu trzeba w to uwierzyć po prostu, kiedy tę książkę czytacie, żeby móc się z niej cieszyć. I nasz Neil trafia do drużyny Exi, czyli sportu właśnie wymyślonego przez autorkę, do drużyny, której trener po prostu bierze pod swoją opiekę taką trudną młodzież. No i śledzimy losy właśnie tego Neila, który z powodu tego, kim jest jego ojciec, ma różne problemy, jest w niebezpieczeństwie, a przy okazji poznajemy też pozostałych członków tego zespołu, którzy też mają swoje problemy, swoją historię. No i zdecydowanie ta książka stoi właśnie tymi bohaterami. Na pewno mam w planach trzeci tom Wojny Makowej, czyli Płonącego Boga. Jak już mówiłam w wielu poprzednich filmach, zachwycił mnie tom drugi. Naprawdę, naprawdę znakomicie, znakomicie mi się go czytało i zakończenie zmiotło mnie z planszy, więc na pewno będę sięgała po Płonącego Boga. Myślę, że jak tylko skończę właśnie serię All for the Game, dlatego że Jednak trochę, trochę mnie ten drugi tom zmęczył i mam ochotę na coś zupełnie innego. Na właśnie nie fantastykę, dlatego chwila przerwy, ale na pewno już na dniach będę do Płonącego Boga wracać. Pokazuję Wam jeszcze Into the Water Polly Hawkins, to jest autorka Dziewczyny z pociągu, tak jak tutaj mamy, The Girl on the Train. Ja mam tutaj tę książkę po angielsku, kupiłam ją w ogóle w Paryżu, w antykwariacie i kosztowała mnie dosłownie kilka złotych, więc jestem strasznie dumna z tej zdobyczy. A ja mam ochotę na tę książkę, ponieważ moja mama ją przeczytała i właśnie mówiła, że jest bardzo interesująca i że bardzo dobrze się ją czytało. Plus mam jakąś taką ochotę na thriller. Bardzo dawno nie czytałam żadnego thrilleru, to nie jest do końca mój gatunek, ale jakoś po prostu czuję, że mam na to ochotę i ja w ogóle nie wiem, o czym jest ta książka <laughs> tak dokładnie. Wiem, że po prostu jest bardzo tajemnicza i mam wiele perspektyw, ale też jakoś tak myślę, że właśnie thriller to jest taki gatunek, gdzie im mniej się wie, wkraczając po prostu do książki, tym lepiej. Zakon Drzewa Pomarańczy. Ja mam tę wersję w dwóch tomach, pomimo tego, że jest to jedna książka. I ja nie wiem, czy uda mi się po tę książkę sięgnąć, właśnie dlatego, że planuję Wojnę makową na ten miesiąc i nie wiem, czy dwie duże książki fantastyczne zmieszczą mi się w jednym miesiącu, ale mam po prostu straszną ochotę na fantastykę, a ten Zakon Drzewa Pomarańczy już leży na mojej półce no, sporo czasu. I jakoś tak, wiecie, leżał pod innymi książkami i dlatego po niego nie sięgałam. A dzisiaj zrobiłam sobie małą tutaj, nawet nie do końca reorganizację, ale po prostu posprzątałam w moich książkach i wyciągnęłam ten Zakon Drzewa Pomarańczy na górę z myślą, żeby po prostu wreszcie po niego sięgnąć. Jeżeli chodzi o to, o czym jest ta książka, to wiem tyle, że jest to fantastyka dorosła, dosyć skomplikowana, myślę. Z tego przynajmniej co słyszałam, gdzie prym wiodą kobiety i generalnie jest to taka dosyć książka, nie wiem, czy kobieca to jest dobre słowo, ale gdzie mamy dużo silnych bohaterek. A ja już bardzo długo chciałam przeczytać coś Samanthy Shannon, również jej seria, którą rozpoczyna Czas żniw, to jest coś, co mnie interesuje, ale nie mam po prostu tej serii, nie kupiłam jej sobie jeszcze, więc zacznę sobie od Zakonu Drzewa Pomarańczy i jeżeli mi się ta książka spodoba, to też na pewno właśnie po tę serię sięgała będę. I na koniec trzy książki, które jest najmniejsze prawdopodobieństwo, że przeczytam w tym miesiącu, ale gdzieś tam mam na nie ochotę, więc Wam je tutaj pokażę. Zacznę od Empuzjonu Olgi Tokarczuk. Zanim jeszcze wynikła afera z Olgą Tokarczuk, to ja już tę książkę miałam na półce i już miałam na nią ochotę. A teraz Jakoś przynajmniej ze mną tak było, że po prostu cała ta wypowiedź i cała ta drama, która się wokół tego wywiązała, sprawiła, że jestem po prostu ciekawa, bo nie czytałam nigdy nic Olgi Tokarczuk. Jakoś po prostu nigdy żadna z jej książek nie trafiła w moje ręce, bo miałam już kilka innych właśnie jej książek na oku, ale jakoś tak nigdy, nigdy nic nie kupiłam. A że to jest nowość i w ogóle też temat mnie dosyć zaintrygował, bo mamy tutaj taki ośrodek dla osób chorych na gruźlicę. Mają się w tym ośrodku dziać niepokojące rzeczy. I nie wiem, mi to w ogóle daje trochę taki vibe Stranger Things. Najpewniej w ogóle to nie będzie do tego podobne, ale sam jakby, wiecie, taki zalążek fabuły jest gdzieś tam przynajmniej moim zdaniem podobny. No i wydaje mi się po prostu, że to będzie bardzo ciekawe. No i jednak chciałabym się przekonać, czy po prostu jest to autorka dla mnie, bo tak jak mówię, wiele innych powieści, przynajmniej z opisu mnie intryguje, więc jeżeli Impulsyn mi się spodoba, to na pewno będę sięgała po więcej. Życie Violet, czyli książka, którą bardzo wychwala Dr. Book właśnie na BookTubie i też to jest w ogóle jej patronat. I no, powiem szczerze, że ona mnie po prostu zaintrygowała swoją opinią na jej temat i chcę się przekonać, czy to faktycznie jest takie dobre. Szczególnie, że słyszałam też bardzo negatywne opinie na temat tej książki, a ja zawsze lubię, kiedy książka ma skrajne opinie, bo wtedy po prostu zaskoczę się, tak? I lubię się przekonać, po której stronie ja będę. To jest książka francuska, która jest jedną z tych książek, które opowiadają o całym życiu danego bohatera. Tutaj mamy akurat... Właśnie, słuchajcie, spędziłam jakieś parędziesiąt sekund patrząc w opisie, jak może mieć na imię główna bohaterka tej książki. Mam nadzieję, że widzicie moją głupotę w tym momencie. Mamy tutaj właśnie Violette, której życie tutaj śledzimy. I tu jest w ogóle taka ładna metafora, że życie Violette rozkwita na nowo, jak kwiaty, którym zmienia wodę. I w ogóle popatrzyłam sobie na oryginalny tytuł tej książki i jest to właśnie coś w stylu kwiaty, którym zmienia się wodę, albo zmienianie wody kwiatom, coś takiego. Rozumiem, dlaczego nie został ten tytuł bliski oryginału, bo po polsku brzmiałoby to, no ciężko byłoby to zrobić, żeby to dobrze brzmiało, ale myślę, że ta metafora jest w ogóle całkiem ciekawa i generalnie intryguje mnie ta książka i tak sobie leży tutaj na tym stosiku książek do przeczytania w najbliższym czasie, więc mam nadzieję, że w końcu uda mi się po nią sięgnąć. Shuggie Bain, czyli książka, o której słyszałam bardzo dużo i słyszałam bardzo dużo dobrych opinii. To jest historia chłopaka, który dorasta z mamą alkoholiczką i to jest też książka, która dostała Bookera No więc myślę, że nie ma możliwości, żeby ona była zła. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale ja uważam, że książki bookerowe są generalnie dobre. Wiadomo, że są lepsze, gorsze, są takie, które bardziej do nas trafią, są takie, które mniej do nas trafią, ale generalnie jednak bookerowe książki, ja ufam temu, że one będą dobre. Więc tutaj nastawiam się na coś naprawdę, naprawdę dobrego. Szczególnie, że właśnie słyszałam tak dużo dobrych opinii na jej temat i w ogóle tutaj gdzieś albo to czytałam, albo ktoś mi to mówił, że ten autor pisał tę książkę przez jakieś 10 lat, więc już samo to jest dosyć, dosyć imponujące. Po prostu jestem tego ciekawa i chcę się przekonać, czy to jest faktycznie tak dobre. Dobrze, i to jest wszystko w tym TBR-ze. Oczywiście, jak to zwykle z TBR-ami bywa, najpewniej wszystkich tych książek nie przeczytam, ale będę się starała, bo to są właśnie te książki, na które mam w tym momencie ochotę, a na ten moment ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!